DM Cooking.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale DM Cooking. Od razu zapraszając Was na kanał DM Sports, na którym są podcasty, ale też inne różne materiały, które będą się już pojawiały. Zapraszam na wcześniejsze filmiki, takie jak jak zrobić pizzę, pychota totalna i naprawdę uwierzcie, że mój sposób jest super. Do tego zapraszam Was na Tymczasem w Żaganiu i tam możecie na przykład dowiedzieć się różnych ciekawych rzeczy, które dzieją się w naszym mieście. Przechodząc do głównego materiału, dzisiaj zajmiemy się nową restauracją, która niedawno została otworzona w Żaganiu, czyli Ale Pycha. Tutaj pokażę Wam się teraz zdjęcia, gdzie ona jest, jak wygląda. I przechodząc, zaczniemy od zupy. Zupa pomidorowa. Jest to bardzo ciekawie zapakowane, ale jeżeli chodzi o pakowanie, do tego przejdę jeszcze później, odnośnie jakby drugiego dania. I tutaj przebitki Wam się pojawią. A okej, mamy to, więc super. Myślałem, że jest tylko ta folia, więc okej. To odłóżmy może tutaj na bok na razie. Zupa bardzo ciepła. Cieplutka. Jak tutaj dotykam, jest cieplutka, więc okej, tu mamy ją z ryżem i próbujemy. Dobra, cały czas trzyma temperatura, więc fajnie. Dobra, dużo warzyw, bo i marchewka się pojawia i też jakiś koperek, pietruszka. Bardzo gorąca, ale czuć, że jest robiona na miejscu. Jest tłusta. Jest tłusta. Jeżeli ktoś ma takie uczulenie na tłuszcz, że jeżeli coś jest tłuste, to niekoniecznie, to może odczuć to dość mocno przy takiej próbie. Ale smaczna. Pomidorówka naprawdę smaczna. Tutaj ten smak jest dość mocny, intensywny. Warto spróbować. Ja też powiem tak, to jest moja subiektywna opinia, jak zawsze zaznaczam, więc warto, żebyście poszli i sami spróbowali. Według mnie bardzo dobra zupa pomidorowa. Troszeczkę tłusta, to jest taki minusik, ale naprawdę intensywny smak, czuć, że jest to robione z pomidorów. Ryż bardzo mięciutki, więc wszystko jest ok.
Idziemy dalej do drugiego dania i tutaj znajdziemy tak. Suróweczkę, pokazują Wam się oczywiście przebitki i klopsy w sosie koperkowym. I tutaj zacznę od tego. Mam jedno dość spore zastrzeżenie. Jest bardzo dużo sosu, jeżeli chodzi o klopsy. I tutaj problematyczne jest to, że po prostu wyjmując, wylał mi się ten sos do tej torby papierową, którą też otrzymujemy. No jest to minusik pewien i to trzeba zaznaczyć. Ok, tu jest kartka, która leży. Tutaj zapisuję sobie takie główne myśli, żeby jeszcze na koniec to leciutko podsumować i dać Wam taką pełną ocenę. Klopsy drobiowe w sosie koperkowym i ziemniaki pire. Tu mamy suróweczki, sałateczki, więc próbujemy. I wiecie co, zacznijmy może od tego klopsa, bo to jest taki chyba najważniejszy <laughs> element tego dania. Ok, mięso bardzo mięciutkie. Trochę się rozpada, nie wiem, spróbuję Wam troszeczkę przybliżyć też. Bardzo mięciutkie. I zobaczmy. Wow, naprawdę pyszny. Super. Do sosu nie ma co się przyczepić. Daję koperkiem po prostu, ale naprawdę to mięso jest tak mięciutkie. Rozpada się wręcz, ale jest jakby, powiedziałbym tak, że jest to, bo oczywiście jest to drób, ale jest jakby ugotowane. No wow, okej. Zobaczmy ziemniaki. Ziemniaki. Ziemniaki okej. Troszeczkę chyba. Nie. No myślałem, że trzeba trochę je doprawić, ale nie. Są na plus. Super ziemniaki. Sos ekstra. No to powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o klopsa, no to jestem pod naprawdę dużym wrażeniem, bo spodziewałem się, że może być różnie. Okej, tutaj zobaczmy. Zobaczymy. Tu głównie teraz chodzi o to, czy to jest świeże, jak to smakuje, ale raczej powinno być. Co ja Wam powiem? Bardzo dobre, świeże. Nie, że pierwsza to jest taka mieszanina wszystkiego. Papryka, ogórek, kukurydza, jakaś sałata, więc tutaj taka mieszanina, ale bardzo dobre. Zobaczmy buraczki. Te buraczki nie są słodkie. Zazwyczaj, kiedy idziemy do jakiejś restauracji czy coś, to, czy baru właśnie, to te Są bardzo, bardzo słodkie buraki. Te są takie, kurczę, no powiedziałbym, że mają taki, jeżeli chodzi o ten smak, kurczę, ciężko mi to wyrazić, bo to jest takie jakby taki poziom, że możesz sam sobie go doprawić i możesz sam sobie go na przykład dosłodzić, że jest jakby to taki poziom zero, z którego możesz jakby pójść wyżej i na przykład dodać jakiś sól, pieprz lub na przykład zejść niżej i dodać jakiś cukier i będzie słodkie. I tutaj sałatka szwedzka z tego co widzę, czyli ogórki i marchewka. Jestem fanem akurat sałatki szwedzkiej, także dla mnie to super sprawa. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Ja teraz przejdę do swojej kartki, jeszcze to donotuję i zaraz Wam króciutko to uplastycznię. Woda? O, z lodowca chyba. Tak. Na 100%. Miś polarny, miś polarny wyczuwalny. <laughs> Ok, czas podsumowań, także mam tutaj na karteczce wszystko wypisane. I tak, zupa intensywna, dużo tłuszczu to bym zaznaczył, sporo warzyw, to jest plusik, miękki ryż plusik, gorąca po przyniesieniu do domu plusik. I ocena 7 na 10 tej zupy. Przechodzimy do drugiego dania. Drugie danie, czyli klopsy w sosie koperkowym plus ziemniaki pire. I to jest tak, klops 10 na 10, bardzo mi smakował, naprawdę idealne mięso, które było super, nie wiem czy to było chyba ugotowane po prostu i zrobiono tego klopsa, no super sprawa. Idąc dalej, ziemniaki 7,5 na 10, troszeczkę można jeszcze nad nimi popracować, ale są naprawdę smaczne. Sos 8 na 10, tutaj ciężko się przyczepić do tego sosu, bo mogliśmy znaleźć po prostu to, czego szukaliśmy, czyli sos koperkowy, troszeczkę tam jakichś warzyw, przypraw, było naprawdę fajnie. I surówki 9 na 10, każda mi smakowała, każda świeża, co ważne, więc to na plus. Taka uśredniona jakby ocena na 10 to będzie 8,6 i to jest bardzo wysoko i jestem naprawdę zadowolony z tego obiadu, który zaraz zjem. Więc piękna sprawa i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Tutaj taki minusik bym zaznaczył czas, czyli 25 minut około oczekiwania. To jest możliwe, że byłem po prostu w takim szczytowym momencie, czyli chwilę po 12 i po prostu było dużo zamówień. To bym tak tylko podrzucił. I drugi taki minusik jeszcze bym znalazł, to te opakowania, że ten sos mi się akurat wylał do tej torby papierowej. To jest minusik, ale myślę, że można nad tym popracować bez problemu i wszystko jest do zrobienia, także Dziękuję Wam po prostu za ten materiał. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję na dole i łapeczkę w górę, aby otrzymywać powiadomienia, ale też widzieć nowe materiały, które będziemy dla Was stworzyli.